Thank you for coming home. Sorry that the chairs are all warm. I left them here, I could have sworn. These are my salad days, slowly being eaten away. Just another play for today. Oh, but I'm proud of you, but I'm proud of you. Nothing left to make me feel small. Luck has left me standing so tall.
Może i zda egzamin, ta ich dyskretna kontrola. Zobaczymy. Jeśli to co jest, to za mało dowodów, to co oni chcą jeszcze? Żebym wąchała kwiatki od spodu. Niedoczekanie ich. Zobaczymy, jak wygląda ich dyskretne towarzystwo. A cóż to za auto? Nie widziałam na wyspie jeszcze takiego. Przyjrzę mu się bliżej. Zaraz wpakuje się na jakieś inne auto. Ale ale. To auto jakieś znajome. Chyba gdzieś czytałam o nim. Ma aluminiowe podwozie i karoserię. I te charakterystyczne płetwy wzdłuż nadwozia i na błotnikach. To jest Bugatti Atlantic z tysiąc dziewięćset trzydziestego szóstego roku. Jak na tamte czasy, rewelacja. Mocny silnik, szybkość ponad dwieście dziesięć kilometrów na godzinę, przy przyspieszeniu jedenaście sekund. To było coś. W swoich czasach Atlantic prezentował się niezwykle futurystycznie i jednocześnie elegancko. Ale wywoływał także mieszane uczucia z powodu nietypowej karoserii. No dobra. Czas kończyć te pessy, floresy, na drodze. Zasuwam do salonu po auto.
Chyba wraca do salonu Bugatti. Tylko po co? Obiekt jest z powrotem pod salonem Bugatti. Przestawię wóz. Będę lepiej widział.
O, o. Nawet jest dostępny. Mam szczęście. Ciekawe autko. Czarne. E. Przemaluję. Pomyślę nad kolorem później. Te Bugatti będzie niespodzianką dla Sky. We wnętrzu egzotyczne drewno. No nie. Całkiem fajnie wygląda. Teraz silnik. Ciekawe jak brzmi. Fajowo brzmi. Nie ma co się zastanawiać, kupuję to autko.
Szef jest wkurzony, skoro wezwał mnie. Ech. Muszę lepiej dobierać towarzystwo. Jest winowajca. Oberwie mu się za ten pościg. Dobrze, że policji nie było. Może nie będzie tak źle. Zmieniłem ekipę. Mają więcej doświadczenia. Witam, szefie. Cześć. Opowiedz jeszcze raz, jak to było. Bo coś tu nie rozumiem. Już mówię. Gdzie on jest? Spóźnia się. Powinien być pół godziny temu. Mamy robotę, a on olewa wszystkich. Chyba musi zmienić fach. To już szczyt wszystkiego. Nie daruję mu tego. Wywalę go. Niech szuka innego zajęcia. To ta reporterka. Mamy ją. Ale szczęście. Jedziemy za nią. Ruszaj się. Nie możemy jej zgubić. To jest fart. Ale pacana nie ma dalej. Nie wiem, czy we dwóch damy sobie radę. Ma szybkie Lambo. Policji nie widać. No i bardzo dobrze. Spróbujemy ją tu zatrzymać. Kurde, niech zajeżdża jej drogę. Na co on czeka? Co on wyprawia? Niech ja dostanę go w swoje ręce. Na pawiana na czubku palmy kokosowej bez liści. Daliśmy ciała. Teraz to tylko pooglądamy kuferek jej auta. Zresztą niczego sobie. Uważaj. No i doigrał się. Kurde. Ja też. Auto idzie. Chyba to tylko wgłębienie z przodu.
No i zaraz ostry zakręt. Za szybko jadę. Nie wyrobię się. Poszło przednie zawieszenie. Koniec jazdy. Tak to było. Już zmieniłem ekipę. Są zawodowcami. Wiedzą, co mają robić w takich sytuacjach. Szajs. W sumie spieprzyliście robotę. Wie teraz, że ktoś ją ściga. Macie ją znaleźć natychmiast. Od teraz koniec szaleńczych pościgów. Tylko dyskretna obserwacja. Zaraz wyślę ludzi. Jak który ją znajdzie, da znać. Będą mieli nakazane tylko śledzenie. Szajs. Zastanawiam się, po co w ogóle macie komórki. Chyba tylko po to, żeby z dziewczynami się umawiać. Musimy znaleźć odpowiedni moment. Ja zdecyduję, kiedy wkroczycie do akcji. Zrozumiano. Jasne, szefie. To na co czekasz? Szanuj mój czas, póki ci dobrze płacę. Spadaj już. Już biorę się do roboty. Upiekło mi się. Chyba szef był w dobrym nastroju. Zapewne jakaś transakcja się udała. Gdzie by tu wysłać ludzi? Ze trzech do Honolulu, następnych trzech w okolice stacji Oahu Cars T V. Pozostałych, porówno na północ, wschód i zachód wyspy.
Lambo odbiorę jutro. Do widzenia, oczywiście. Do widzenia.
Obiekt, a niech to, wyjeżdża nowym autem. W porządku. Pilnuj go.
No i stałam się właścicielką Bugatti Atlantic. Jednak to prawda. Mam anioła stróża. Trochę za bardzo się rzucił w oczy. Ale pewnie nic podejrzanego nie zauważył. Zamówiłam jeszcze jeden egzemplarz. Będzie dostępny za trzy dni. Zrobię niespodziankę mojemu Sky.
Obiekt wjechał na posesję. Okej. Nie ruszaj się, obserwuj. Za godzinę dostaniesz zmianę.
Always believe in your soul. You got the power to know you're indestructible. Always believe in you are gold. I'm glad that you're bound to return. Something I could have learned. You're indestructible. Always believe in.